E, Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest z nami Łukasz Matuszczyk. E, Chciałbym, żeby powiedział kilka zdań o dzisiejszym meczu i o wyniku spotkania.
Yy, Wynik spotkania yy, trzy do dwóch, tak? Wygraliśmy, mamy puchar. Szkoda, że wcześniej w lidze nam nie wyszło, ale trudno. Ten miły akcent na koniec sezonu na pewno, na pewno miło. Co dalej? Zobaczymy, jak to będzie, jakie będą kroki yy, władz klubu i, i co dalej z klubem będzie, tak? Bo, bo, bo będą, będą czas na rozmowy, będzie czas na rozmowy, będzie czas na decyzje. Dzisiaj się cieszymy, dzisiaj się bawimy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Jesteśmy? Jesteśmy? Okej. Włączony? Okej. Paweł Zięba. Gdzie dzisiaj bawimy?
<laughs> Wszędzie.
Tak jest. Proszę Państwa, zdobyliśmy puchar na szczeblu yy, Okręgu Łódzkiego. Nie ma lepszej drużyny od nas, więc szacunek, czapki z głów. Walczymy dalej. Czy razem?
Dokładnie.
Zobaczymy. Tak?
Tak jest.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy wszystkich kibiców.
Bardzo serdecznie.
Bawimy się. Lecimy.